Dziękujemy. Ja teraz reprezentuję stolik numer 5. Mamy krótkie pytanie. W jaki sposób został wyegzekwowany zakaz spożywania posiłków oraz głośne rozmowy w środkach komunikacji zbiorowej? Czy to jest jakiś właśnie regulamin wewnętrzny, czy to raczej kultura przyjazdu?
<laughs> Proszę Państwa, powiem tak, to jest tak naprawdę kwestia ludzi. My nie możemy, znaczy oczywiście są regulaminowe zakazy, nakazy, co jest jakby oczywistą rzeczą, dlatego że dla wspólnej podróży wszyscy pasażerowie muszą się czuć komfortowo, a nie tylko ci, co jedzą kebaba. My prowadzimy od wielu, wielu lat na tych wszystkich ekranach podsufitowych, w prasie, na naszej stronie internetowej cały szereg kampanii, w których informujemy pasażerów o tym, jak fajnie podróżować. Czyli na przykład zjedz przed podróżą, nie załóż słuchawki w tramwaju, jeśli chcesz słuchać muzyki, ale wysiadając z tramwaju zdejmij je dla twojego bezpieczeństwa. Robimy dokładnie te same rzeczy w szkołach. Wysyłamy często do takich szkół, ponieważ jest to wielką atrakcją dla dzieci, autobus, najczęściej elektryczny, w którym no, w dzisiejszych czasach często dzieci są dowożone do szkoły samochodem przez rodziców i często nie mają tego kontaktu z transportem publicznym, więc my już od najmłodszych lat w tym zakresie prowadzimy jakby edukację, która jest dla dzieci ciekawa, interesująca i mało tego, mamy informacje, że te dzieci potem przekazują rodzicom, że słuchajcie, wiemy, że w autobusie się nie je, w pociągu się nie je i taka osoba podróżując z mamą czy z babcią autobusem mówi: mamo, my mieliśmy w szkole, nie można jeść. I myślę, że tak naprawdę kluczowym elementem nie są kwestie zakazów, bo one są oczywiście ważne i obowiązują. Natomiast przecież to nie jest tak, że jesteśmy w 100% w stanie wyegzekwować te zakazy, ale też kwestia edukacji i jakby wspólnego zrozumienia tego, że transport publiczny jest publiczny, czyli jest naszym dobrem wspólnym i wszyscy chcielibyśmy się w nim czuć komfortowo. Dziękuję.